Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22. Tym razem na polskiej serii. Seria się będzie nazywać Gr Tomcio. Jeżeli wam się ta nazwa podoba, to dajcie znać w komentarzach. To jest seria typowa pod odcinki. Dzisiaj mam zamiar w dzisiejszym odcinku, to jest ogólnie pierwszy odcinek z serii, zrobić małe oprowadzenie po gospie. Czyli tu, jak widzicie, mam kombajn marki Vistula, auto malucha, kosa, siewnik, taką dwukołówkę, przyczepkę małą. Mam też taką przyczepkę tutaj. Tu mam opryskiwacz, jakąś kosiareczkę, przetrząsarkę, zagrabiarkę, jak widzicie, widzowie. Tutaj mam rozrzutniczek, przyczepę samozbierającą, prasę, dwa ciągniczki Ursuski. Są to obie trzydziestki. Płyta na obornik oczywiście, miejsce na kiszonkę, wóz aseminacyjny, taki ładowacz do obornika. Na tej serii ogólnie, widzowie, zaczynam ze zwierzętami już. Są to krowy. Tak troszkę jak u mnie na kanale nietypowo. Ale to co? Jest to bydło mięsne, opasowe. Już wam pokazuję, widzowie, dalej, co jest na mapie. Mam też pole z numerem 43, też zaraz za gospą. I mam też łąkę. Tutaj teren land z numerem 18. No i ogólnie, widzowie, w dzisiejszym odcinku po tym oprowadzeniu jeszcze chciałbym się zająć jakąś pracą. Dzisiaj to będą sianokosy, koszenie łąki, dokładniej mówiąc.
Tak nietypowy start jak u mnie na kanale, ale powiem wam, tak myślałem, jak zacząć tą polską serię, od czego zacząć, na jakiej mapie, jak to rozegrać i tak dalej. Padło ogólnie na mapę osadę, jeśli dobrze pamiętam. Na ten początkowy sprzęcik, który właśnie widzieliście. Może trochę nietypowo jak u mnie, czy też na kanałach innych youtuberów, ale ja to tak sobie powiedzmy rozegrałem. No i ogólnie widzowie, na tym wrześniu właśnie robię jako pierwsze tutaj sianokosy, żeby mieć ogólnie czym karmić moje krowy. Na razie tam mam dwie sztuki w oborze. Myślę, że hodowlę rozwinę. Czasem oczywiście. Wejdę w inne hodowle też, ale to wszystko się okaże. Jak, co, gdzie, kiedy, to z czasem na serii.
No i dzisiaj oprócz tego oprowadzenia, tak jak mówiłem, chciałbym przynajmniej tą łąkę na odcinku pokosić sobie. Być może resztę sianokosów ogarnę, nie wiem, albo jakoś poza odcinkiem trochę podgonię, albo na kolejnym odcinku. Wszystko się okaże. Bo powiem wam szczerze, nie wiem, jak mi to tutaj pójdzie. Także jak widzicie, to jest ogólnie też pierwszy odcinek, jak widzicie, pierwszy odcinek tej serii oczywiście. Także na kanale wlatuje nowa seria, także przez to odcinki serii pierwszej będą rzadziej, bo będzie jeden odcinek na kanale pierwszej serii, jeden tej, czyli Gier Tomcio, jeden odcinek serii drugiej, więc liczba odcinków w tygodniu będzie taka sama, z tym, że mniejsza liczba tej pierwszej serii, bo tam dawałem dwa odcinki, wam wypuszczałem, więc a też bym chciał, widzowie, tam te dwie serie jak na razie zachować.
No i prócz tego live'y jak zawsze, widzowie. Przynajmniej jeden live w tygodniu, tak jak się staram do tej pory odpalać. Ale no i myślę, że ta seria się wam spodoba. I jak widzicie, drodzy moi widzowie, na koncie mam równe 10 tysięcy złotych. Z tym stanem konta zaczynam serię, startuję z serią. Myślę, że na ten start jest ogólnie wystarczająco. Z czasem ogólnie się będę rozwijał tutaj to gospodarstwo. Mówiąc rozwijał, mam na myśli Na myśli dokupowanie pól, większe jakieś sprzęty oczywiście, czy też, nie wiem, nowe hodowle, większa hodowla na razie tego bydła mięsnego na dzień dzisiejszy. Na pewno przy tym bydle mięsnym zostanę się przy tym stanie stada zostanę najbliższe, nie wiem, 2, może 3 sezony. Z czasem oczywiście to stado będę się starał jakoś rozwinąć o kolejne sztuki, ale to wszystko w swoim czasie. Bo tu teraz bym chciał, no, być może, nie wiem, albo jakąś maszynę dokupić, być może nawet ciągnik, być może pole. To jeszcze też nie wiem do końca, jak mi to wyjdzie po tym pierwszym sezonie. Tutaj też, jeżeli chodzi o tą serię, gram na najtrudniejszym poziomie możliwym. Więc tutaj, jak sami wiecie, te ceny są jakie są. A chodzi mi o to tylko i wyłącznie, żeby w miarę to Wiecie, jakoś wyglądało, nie? Powiem wam, drodzy widzowie, że nawet to koszenie tej łąki dosyć sprawnie mi to tu poszło.
Dobrze widzowie, na pierwszy odcinek ja już kończę. Ogarnianie łąki będę raczej kontynuował w kolejnym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. A my co? A my widzimy się w kolejnym odcinku. Także cześć, na razie, hej, trzymaj.